Jesteśmy na stoisku Free To Play Area, gdzie przygotowano ponad 200 komputerów dla wszystkich zwiedzających Intel Extreme Masters. Przekonajmy się, jak to wygląda. Przepraszam, co myślisz o tego typu stoisku?
Bardzo w porządku.
Dlaczego?
Ponieważ jest wszystko zorganizowane i każdy może sobie pograć i nie trzeba się pchać.
Okej, bierzesz udział w jakimś turnieju, czy po prostu for fun?
W tym momencie for fun, jednakże chciałbym wziąć jeszcze podczas IEM-a w jakimś turnieju udział.
Dzięki wielkie, powodzenia.
Słucham?
Powodzenia.
Okej, dziękuję.